Po 20 latach małżeństwa mój mąż zmusił mnie do sprzedaży rodzinnego biznesu wartego 10 milionów dolarów, aby dać mu jego część w rozwodzie. Ale kiedy odkrył, że firma nie była na moje nazwisko, doznał szoku. Kiedy poznałam Piotra, miałam 25 lat i wierzyłam, że jestem na progu bajkowego życia. Był dokładnie tym, o czym zawsze marzyłam, inteligentny, czarujący i ambitny. W przeciwieństwie do innych mężczyzn, których znałam, Piotr mówił o przyszłości tak, jakby była już zaplanowana, a ja byłam jej najważniejszą częścią. Zakochaliśmy się błyskawicznie. Po niecałym roku byliśmy już małżeństwem i zaczynaliśmy wspólne życie. Na początku wydawał się idealnym partnerem. Twierdził, że podziwia moją inteligencję i zaangażowanie w firmę mojej rodziny, biznes budowany z wysiłkiem przez mojego dziadka i rozwijany przez mojego ojca przez całe dekady. Mój tata zawsze powtarzał: rodzinny biznes jest jak dziecko, dbasz o niego, chronisz i nigdy nie porzucasz. Dorastałam z takim przekonaniem. Od najmłodszych lat angażowałam się w zarządzanie firmą, poznawałam każdy aspekt jej funkcjonowania i stałam się kluczową osobą w prowadzeniu biznesu. Ale nigdy formalnie nie byłam jego właścicielką. Mój ojciec zawsze podkreślał, że firma pozostanie na jego i mamy nazwisko, a kiedy nadejdzie odpowiedni moment, sukcesja zostanie przeprowadzona w najbezpieczniejszy sposób. Piotr o tym wiedział, ale nigdy nie wydawał się tym przejmować. Był zadowolony z naszego wygodnego życia. Nie miał ambicji ciężko pracować, inwestował tu i tam, ale nigdy nie stworzył niczego trwałego. Żył dla pozorów, a przede wszystkim z pieniędzy, które ja pomagałam generować. Na początku ignorowałam pewne sygnały. Piotr zaczął coraz częściej wyjeżdżać. Najpierw były to krótkie podróże służbowe, potem zagraniczne wyjazdy, z których wracał po coraz dłuższym czasie. To jedyna taka szansa, Kasia. Chyba chcesz, żebym się rozwijał? Mówił, a ja, naiwna, go wspierałam. Ufałam mu. W końcu byliśmy małżeństwem od lat. Ale stopniowo znaki stawały się coraz bardziej oczywiste. Tajemnicze rozmowy telefoniczne. Zawsze wychodził z pokoju, gdy ktoś dzwonił. Gdy pytałam, mówił, że to sprawy biznesowe. Brak czułości. Kiedyś zawsze okazywał mi uczucia, ale teraz unikał nawet kontaktu wzrokowego. Podejrzane wydatki. Na wyciągach z karty kredytowej zaczęły pojawiać się luksusowe hotele, drogie kolacje, biżuteria, ale nigdy dla mnie. Pewnej nocy, gdy spał, zebrałam się na odwagę i zajrzałam do jego telefonu. Serce mi waliło, ręce drżały. Wiedziałam, że coś jest nie tak, ale nie byłam gotowa na to, co zobaczyłam. Wiadomości do innej kobiety. Nie mogę się doczekać, aż znowu się zobaczymy, napisał. Zdjęcia, intymne rozmowy, rezerwacje w hotelach. Zdrada była oczywista. Zamarłam.
W jednej chwili poczułam w sobie gniew, ból i upokorzenie. Poświęciłam temu małżeństwu 20 lat. Zrezygnowałam z tak wielu rzeczy, by wspierać Piotra, wierząc, że jesteśmy drużyną. A on już dawno mnie wymienił. Tej nocy nie zmrużyłam oka. Godzinami wpatrywałam się w sufit, czując się jak idiotka, że nie zauważyłam tego wcześniej. Ale jeśli czegoś nauczyła mnie rodzina w biznesie, to tego, że nigdy nie podejmuję się decyzji pod wpływem emocji. Więc czekałam. Kilka tygodni później Piotr wrócił z kolejnej podróży służbowej. Siedziałam w salonie, kiedy wszedł z tym swoim sztucznym uśmiechem. Odstawił walizkę, poluzował krawat i usiadł do stołu, nawet na mnie nie patrząc. I wtedy powiedział: Musimy porozmawiać. Wiedziałam, co mnie czeka. Serce mi przyspieszyło, ale nie dałam po sobie poznać emocji. Chcę rozwodu. I potrzebuję mojej części z firmy. Te słowa uderzyły mnie jak cios w brzuch. Nie tylko chciał mnie zostawić, ale domagał się połowy dorobku mojej rodziny. Ale jeszcze nie wiedział, co go czeka. Cisza, która zapadła po słowach Piotra, była ogłuszająca. Patrzyłam na niego, próbując dostrzec w twarzy mężczyzny przede mną tego samego człowieka, który kiedyś obiecał być ze mną na zawsze. Ale jego już tam nie było. W jego miejscu siedział ktoś zimny i wyrachowany, ktoś, kto zaplanował każdy krok tego oszustwa na długo przed tym, jak mi o nim powiedział. Rozwód? Mój głos był cichszy, niż się spodziewałam. Tak, odpowiedział bez wahania, bez cienia żalu. I chcę to, co mi się należy. Żołądek mi się ścisnął. Wiedziałam, że nasze małżeństwo się rozpada, ale mimo wszystko usłyszenie tych słów bolało bardziej, niż sobie wyobrażałam. I co dokładnie jest twoja sprawa, Piotrze? Oparł się wygodnie na krześle, krzyżując ramiona. Jego pewność siebie była irytująca, wręcz kpiąca. Kasia, nie udawajmy, że nie wiesz. Jesteśmy małżeństwem od 20 lat. Przez ten czas twoja rodzina rozwijała firmę, a ty stałaś na czele biznesu. To oznacza, że mam prawo do połowy wszystkiego. Na chwilę zrobiło mi się ciemno przed oczami. Więc o to chodziło. To nie była tylko zdrada sercowa. To była zdrada finansowa. Mocniej ścisnęłam podłokietnik krzesła, próbując opanować burzę w swoim wnętrzu. Ale on mówił dalej. Nie chcę zamieniać tego w wojnę, Kasia. Możemy załatwić to w sposób pokojowy. Sprzedasz firmę, dostaniesz uczciwą sumę, a ja wezmę swoją część. Proste. Mówił to takim tonem, jakby robił mi przysługę.
Jakby oferował mi wielkoduszny układ. Poczułam, jak w gardle rośnie mi gule. On naprawdę chciał, żebym sprzedała rodzinny dorobek, coś, co mój dziadek budował z takim poświęceniem tylko po to, żeby on mógł napełnić sobie kieszenie i zacząć nowe życie. A jeśli nie będę chciała sprzedać? Zapytałam, utrzymując spokojny ton. Zaśmiał się. Miał czelność się śmiać. Nie masz wyboru, kochanie. Jeśli nie sprzedasz, pójdę do sądu i wywalczę swoją część tak czy inaczej. I wtedy będzie gorzej dla ciebie. To, kochanie, było kroplą, która przelała czarę. Czułam, jak we mnie narasta gniew, ale to nie był jeszcze moment na reakcję. Nie, dopóki miałam asa w rękawie. Więc tylko skinęłam głową, jakbym analizowała jego słowa. Muszę to przemyśleć. Oczywiście, odpowiedział tonem zwycięzcy, przekonany, że już wygrał. Ale nie miał pojęcia, co go czeka. Dni, które nastąpiły potem, były prawdziwym teatrem. Piotr zachowywał się tak, jakby wszystko było już przesądzone, jakby moją jedyną rolą było podpisanie papierów i podporządkowanie się jego woli. Przechadzał się po domu z tą samą arogancką pewnością siebie, jakbym była tylko statystką w jego nowym życiu. Ale ja zachowałam spokój. Pozwoliłam mu wierzyć, że to on kontroluje sytuację. Piotr wszystko już sobie przekalkulował. Chciał, żeby sprzedaż firmy odbyła się szybko, zanim pojawią się jakiekolwiek komplikacje prawne. Według niego najlepszą opcją było znalezienie kupca jak najszybciej, podział 10 milionów dolarów i pójście dalej. Prosto, szybko, bez zbędnych problemów. To najlepsza decyzja, Kasia. Szybko i bezboleśnie, powiedział, siedząc przy śniadaniu, jakby rozmawiał o kupnie samochodu. Patrzyłam na niego, delikatnie mieszając herbatę w filiżance. A jeśli nie będę chciała sprzedać? Zapytałam, testując jego cierpliwość. Piotr westchnął i uśmiechnął się pobłażliwie, jakby rozmawiał z upartym dzieckiem. Kasia, nie ma sensu trzymać tej firmy. Wiesz, że prawnie należy mi się połowa i prędzej czy później i tak będziesz musiała ją sprzedać. Lepiej załatwić to od razu. Mówił to całkowicie bez emocji. Zero żalu, zero sentymentu po 20 wspólnych latach. Przełknęłam ślinę. Każde jego słowo było przypomnieniem, że ten człowiek nigdy tak naprawdę nie był po mojej stronie. Ale nie dałam nic po sobie poznać. Może masz rację, odparłam, udając wahanie. Jego oczy rozbłysły. Cieszę się, że zaczynasz widzieć to rozsądnie. Był pewien, że już wygrał. Piotr nie tracił czasu. W ciągu tygodnia znalazł potencjalnego kupca inwestora z Warszawy, który był gotów przeprowadzić transakcję błyskawicznie. Jeśli szybko dopniemy umowę, wszystko będzie załatwione przed końcem miesiąca, powiedział podekscytowany. Mówił tak, jakby to on był właścicielem firmy.
Jakby to ja była tylko elementem tej układanki. Ale najbardziej ironiczne było to, że on nigdy nie miał z firmą nic wspólnego. Nigdy nie uczestniczył w ważnych spotkaniach, nigdy nie podejmował strategicznych decyzji. Dla niego firma była jedynie skarbem czekającym na zrabowanie. Zorganizował spotkanie z potencjalnym kupcem w ekskluzywnej restauracji. Poszłam tam, zachowując spokój i kontrolę. Inwestor, elegancki i elokwentny mężczyzna, przedstawił swoją formalną ofertę 10 milionów dolarów za firmę. Kwotę, którą Piotr już podzielił sobie w głowie na pół. I to właśnie tam, przy tym stole, wszystko się odwróciło. Podniosłam kieliszek wina, wzięłam spokojny łyk i wtedy rzuciłam bombę. Zanim podpiszemy jakąkolwiek umowę, jest coś, o czym musicie wiedzieć. Piotr zmarszczył brwi, zdezorientowany. Co znowu, Kasia? Uśmiechnęłam się. Spokojnym, pewnym siebie uśmiechem kogoś, kto właśnie wygrał. Firma nigdy nie była na moje nazwisko. Jego twarz natychmiast pobladła. Co? Firma nie jest moja. Nigdy nie była. Jest zapisana na moją matkę. Zapadła cisza. Jego pewny interes, który tak dokładnie zaplanował, właśnie przestał istnieć. Cisza, która zapadła, była ogłuszająca. Piotr pobladł. Jego oczy rozszerzyły się, a twarz napięła. Otworzył usta, jakby chciał coś powiedzieć, ale słowa po prostu nie chciały wyjść. Inwestor spojrzał na mnie, zdezorientowany. Chwileczkę, to nie pani jest właścicielką firmy? Zapytał, próbując zrozumieć, co się właśnie wydarzyło. Podniosłam kieliszek wina i powoli upiłam łyk, delektując się chwilą. Och, jak długo na to czekałam. Nie. Nigdy nią nie byłam. Piotr zamrugał kilka razy, wciąż próbując przetrawić informację. To niemożliwe. Westchnęłam i lekko pochyliłam się do przodu, jakbym tłumaczyła coś oczywistego. Piotr, nigdy nie interesowałeś się firmą. Zawsze zakładałeś, że jest moja. Ale prawda jest taka, że mój ojciec zostawił wszystko na nazwisko mojej matki. To ona od zawsze była jedyną legalną właścicielką. Potrząsnął głową, wciąż nie mogąc w to uwierzyć. Nie, to nie może być prawda, jesteśmy małżeństwem od 20 lat. Mam prawo do tego, co zbudowałaś. Zaśmiałam się. Krótko, chłodno. I tu właśnie popełniłeś błąd. Oficjalnie nigdy nie byłam właścicielką. Byłam tylko zarządcą.
Więc legalnie nie należy ci się ani grosz. Jego twarz zmieniła się. Szok ustąpił miejsca desperacji. To jakiś podstęp. Jakieś brudne zagranie, żeby mnie oszukać. To nie żaden podstęp, Piotr. To fakty. Chciałeś grać nieczysto? Cóż, nauczyłam się grać lepiej. Inwestor zorientował się, że znalazł się w środku małżeńskiego dramatu i szybko się podniósł. Myślę, że ta rozmowa nie ma już sensu. Wziął marynarkę i wyszedł, zostawiając Piotra w kompletnym szoku, niezdolnego do jakiejkolwiek reakcji. Gdy zostaliśmy sami przy stole, w końcu przerwał ciszę. To nie może się dziać. A jednak się dzieje, powiedziałam, zakładając ręce na piersi. Myślałeś, że mnie pokonałeś, że wszystko masz pod kontrolą, ale zapomniałeś, że nigdy nie byłam naiwna. Piotr patrzył na mnie, jakby zobaczył ducha. Jego arogancja zniknęła. Został tylko człowiek w rozsypce, który właśnie uświadomił sobie, że jego genialny plan legł w gruzach. Przetarł twarz dłonią, zrozpaczony. Ale co ja teraz zrobię? Uśmiechnęłam się, sięgając po torebkę. To już nie mój problem. Podniosłam się i odeszłam, zostawiając Piotra samego zagubionego, przegranego i bez wyjścia. Chciał zniszczyć moje życie. W końcu zniszczył tylko swoje. Wyszłam z tej restauracji z uczuciem, którego nie czułam od lat, lekkością. Przez 2 dekady Piotr był jak cień u mojego boku, wysysając moją energię, moją miłość, a na końcu próbując odebrać mi coś, co nigdy do niego nie należało. Ale w tamtym momencie, widząc, jak się rozsypuje, zrozumiałam, że nigdy nie miał nade mną władzy. To ja pozwoliłam mu być przy mnie tak długo. Teraz to się kończyło. W kolejnych dniach Piotr próbował wszystkiego. Najpierw przyszła złość. Oszukałaś mnie. Wrzeszczał do telefonu następnej nocy. Wykorzystywałaś mnie przez te wszystkie lata. Wzięłam głęboki oddech i wysłuchałam go ze spokojem. Piotr, to ty próbowałeś wyrwać mi miliony. Nie odwracaj ról. Zrozumiał, że krzyki nic nie dadzą, więc zmienił taktykę. Po złości przyszła manipulacja. Kasia, pomyśl, byliśmy razem 20 lat. Naprawdę chcesz to tak po prostu przekreślić? Piotr, to ty to przekreśliłeś, gdy zdecydowałeś się mnie zdradzić i próbować mnie okraść. Cisza. Wiedział, że nie ma już odwrotu. Rozwód przebiegł zgodnie z planem. Ponieważ nie mieliśmy intercyzy, a moje aktywa nigdy nie były zapisane bezpośrednio na mnie, Piotr dostał znacznie mniej, niż się spodziewał.
Wyszedł z małżeństwa praktycznie z pustymi rękami. A jakby los chciał dopełnić tej ironii, jego inwestycje, którymi tak się chwalił, okazały się nietrafione. Stracił pieniądze, popadł w długi i w ciągu kilku miesięcy nie był już w stanie utrzymać swojego dawnego stylu życia. Ostatni raz, kiedy słyszałam o Piotrze, mieszkał w małym mieszkaniu na obrzeżach Warszawy, próbując stanąć na nogi. Kobieta, dla której mnie zdradził, zostawiła go, gdy tylko zdała sobie sprawę, że nie ma grosza przy duszy. Idealna poetycka sprawiedliwość. A ja? Dalej prowadziłam firmę razem z moją matką. Biznes rozkwitł jeszcze bardziej po rozwodzie, bo nie musiałam już dźwigać ciężaru mężczyzny, który mnie tylko wykorzystywał. Ale największe zwycięstwo nie było finansowe. Było emocjonalne. Po raz pierwszy od lat czułam się wolna. Po raz pierwszy nikt mną nie rządził. I w tej wolności zrozumiałam coś, co powinnam była pojąć już dawno. Nigdy nie pozwól nikomu zawłaszczyć tego, co zbudowałaś własnymi rękami.